Siemanko, jestem Sylveonik. Witam Was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj porady do Pokemon Go dla osób, które nie zaczęły, dalej potrzebuję porad. To ja dzisiaj wymienię. W odcinku o tym, że jak złapiesz Pokemona, dostajesz więcej Stardustu, prosiłem Was o porady. Mam nadzieję, że pod tym, tak, pod tym. I sprawa jest taka, że ja kilka porad również mam, ale to jednak dla Was poproszę takie też porady. Jeżeli też macie kolejne porady, to do następnych odcinków też się przydadzą, więc napiszcie w komentarzu. I tak, ja tylko korzystam z tych takich dobrych porad. Jak ktoś napisze nigdy nie power up, gdy masz niski poziom, bo potem złapiesz Pokemon na wyższym poziomie, no to wiecie. No, jak macie Eevee 10 CP, to wątpię, że ktoś będzie maksował. Zacznijmy od tego, że pierwszą dobrą poradą jak dla mnie jest to, że żeby oszczędzać Stardust, warto sobie zostawić kilka Pokemonów na pierwszym poziomie, czyli 10 CP, nie wiem, 16 z ewolucją typu drugiego i 32 z ewolucją typu trzeciego. To warto sobie takie Pokemony zostawić, ponieważ jak macie questa z power upu i Pokemona, nie wiem, 5 razy, to im więcej CP ma Pokemon, tym drożej idzie Stardust, a Stardust jest ceniony w Pokemon Go i trzeba go oszczędzać, dlatego zostawcie sobie takie Pokemony, które mają po 10 CP i sobie power-upujcie do tych questów, ponieważ to wam się, no nie wiem, no przyda się. Po prostu. Przyda wam się, żebyście oszczędzali Stardust, a zrobili tego questa. I tutaj pozdrawiam Mastera Mik za dobrego protipa. Osoby, które dadzą jakiś protip, oczywiście będę pozdrawiana na odcinku. A my lecimy do następnego. Tutaj mi się przyda protip od Extora YouTube, ponieważ on napisał, że żeby osoby, które zaczynają, miały dużo znajomych. Jak to można zrobić? Można to zrobić, dołączając do mojego Discorda, link w opisie, i tam jest zakładka kody do znaj. I tam wpisujecie swój kod do Pokemon Go i ktoś was na pewno zaprosi do znajomych. Są jeszcze takie stronki jak Pokemon Go Friend Code albo, nie wiem, Pokemon Go Friends. Try Don't Die też robił taką grupę na Facebooku, on w 2019 chyba, albo na początku 2020, więc ona już nie będzie tak bardzo aktywna, ale u mnie na Discordzie zapraszam. Ktoś Was na pewno doda, na również innych stronkach też, do Discorda link w opisie, a my lecimy z kolejnym protipem. I ostatnią poradą, jak widzicie, już wróciłem do Pokemon Go, bo tylko dwa protipy były od widzów, jeden będzie oczywiście ode mnie. Polecam korzystać z infografik typu strona LeakDuck. Są jeszcze inne infografiki, które teraz się wyświetlają po polsku. Jest stronka pokemongopolska.pl i oni też tam mają wszystkie eventy omówione po polsku. I bardzo polecam z takich infografik, takich stronek korzystać, bo dzięki nim po prostu stałem się lepszy. Wiem, kiedy będzie dany event, potrafię sobie, nie wiem, budzik nastawić na Community Day'a i zwykły Delibird. Delibird się teraz pojawia na dziko, nie wiem, czy o tym mówiłem, chyba nie.
Ponieważ jest nowy event zimowy. Możecie o nim sobie przeczytać na takich stronkach typu LeakDuck, Pokemon Go Polska, uciekł mi Delibird, smuteczek i co? Dziękuję za oglądanie, łapka w górę, sub, dzwonek. Widzimy się jutro. Zapraszam na Discorda, link w opisie, zaraz będzie reklama. I co, do jutra, cześć! Cześć! Szukasz może serwera Discord, gdzie można łapać Pokemony, tradować się nimi lub nimi walczyć? Świetnie się składa. Ostatnio z moją administracją założyłem serwer Discord, w którym można te rzeczy robić. Na serwerze mogą się pojawić Pokemony jak Pokemony legendarne, mityczne, ultrabestie, Pokemony shiny, ale i również zwykłe Pokemony, takie jak na przykład Garchomp lub również i Weedle. Zapraszam na serwer, to siebie nic nie kosztuje, ale jest jeszcze dodatkowa ranga, którą można mieć za 10 zł donate lub cena będzie się zniżała lub zwyższała, zależy. Ranga VIP ma przydzielone kanały dla siebie. Osoby bez rangi VIP nie mogą tam dołączyć. Ranga VIP ma Pokemony jedynie dla siebie. Pisząc, Pokemony pojawiają się na dziko, ale mogą się pojawić również na randze VIP. Bez rangi VIP nie możesz tam łapać. Ranga VIP będzie jeszcze stopniowo ewoluować. To tyle. Zapraszam na serwer Discord, który znajduje się w opisie lub tutaj jest link. Jak dołączyłeś i jesteś nowy, polecam przeczytać regulamin. Ja już nie przeszkadzam. Miłego oglądania. Cześć!